Cześć, tutaj Przemek z Ketosfery, a ja zapraszam Cię na kolejny bardzo prosty przepis. Dzisiaj przygotowałem dla Was kawę mrożoną, oczywiście w stylu ketogenicznym, czyli wysokotłuszczowym. Lecimy z tym. Szykujemy kawę, dwieście pięćdziesiąt mililitrów kawy, czekamy, aż ona się po prostu delikatnie schłodzi, żeby to nie był wrzątek. No i do kawy wlewamy pięćdziesiąt mililitrów śmietany trzydziestki, łyżkę oleju M C T, oczywiście kostki lodu. Ja również użyłem tutaj piętnaście gramów odżywki białkowej o smaku cappuccino, może to być też wanilia. Jeśli nie macie odżywki białkowej, no to może to być też oczywiście erytrytol albo stevia, albo w ogóle nie musicie żadnego słodzika używać, jeśli nie chcecie. To wszystko oczywiście dokładnie blendujemy. Jak lodu jest za mało, jak ta kawa nie jest dla Was wystarczająco mocno zmrożona, no to możecie dorzucić więcej kostek lodu. No i jak już wszystko mamy zblendowane, no to wlewamy do jakiejś szklanki, do kubka, co macie, to do, do tego możecie śmiało wlać.
Made with this a real Say that it's good.
No i ja jeszcze przygotowałem oczywiście bitą śmietanę, bez erytrytolu, samą trzydziestkę, około pięćdziesięciu gramów ubiłem.
It's quite pungent.
No i tak jak widzicie, przygotowałem taką chmurkę do tej kawy.
Right, I'll be honest with you, that smells like pure gasoline.
No i podsypałem to jeszcze delikatnie kakao.
sixty percent of the time, it works. Every time.
Także moi drodzy, ta kawa naprawdę prezentuje się świetnie, smakuje również bardzo dobrze. No i przede wszystkim potrafi ochłodzić człowieka w taki gorący dzień. Jak już pewnie zauważyliście, temperatura już się mocno podnosi. Także jest to super alternatywa dla takiej zwykłej, gorącej kawy. Także moi drodzy, jeśli się przepis podobał, no to dajcie znać w komentarzu. Ja przygotowuję już kolejne filmy. Makro oraz dokładny przepis macie w opisie tego filmu. Przygotowuję już pomału dla Was kolejne przepisy, także trwajcie w ketozie. Do zobaczenia. Cześć!